Witam Was w kolejnym odcinku z Pet Simulator X. Jako że mamy dostępny aktualnie nowy event z okazji Dnia Świętego Patryka, sprawdzimy sobie, ile uda się nam wydropić nowych eventowych Huge Petów. Jako że mamy ponad cztery tryliony eventowej waluty, więc starczy nam tak naprawdę do końca eventu, więc będziemy otwierać najdroższe jajko, czyli to w wersji Gold, gdzie możemy zdobyć dwa Huge Pety. Sprawdzimy sobie, ile ich będziemy mieć po dwudziestu czterech godzinach, czterdziestu ośmiu oraz siedemdziesięciu dwóch. Co cztery godziny pojawia się mini event z gigantyczną tęczą, na którym możemy znaleźć sekretne jajko, w którym są wszystkie trzy nowe Huge Pety. Nie wiem, czy jeszcze będziemy otwierać to właśnie sekretne jajko, ale to jeszcze się okaże. Ja się biorę za otwieranie i widzimy się później. Słuchajcie, to już jest kolejny dzień, przez całą noc otwieraliśmy właśnie to jajko, sprawdźmy, czy coś nam dropło. Wow, pełen sukces, nasz pierwszy Huge Pet eventowy. Niestety dropnął nam ten, który najczęściej dropi. Do tej pory już ponad dwadzieścia tysięcy razy został wydropiony, co oznacza, że nie będzie zbyt drogi. W sumie bardzo szybko nam wydropił, bo tak naprawdę po pierwszej nocy. Miejmy nadzieję, że na tym jednym tylko się nie skończy. Ja się biorę dalej za otwieranie i widzimy się kolejnego dnia. Słuchajcie, to nie jest kolejny dzień, ale postanowiłem, że będziemy chodzić na event z gigantyczną tęczą, ponieważ jest tutaj trzeci Huge Pet, który właśnie mi się najbardziej podoba i to jest jedyny sposób, aby go zdobyć. A jest nim oczywiście Huge Clover Dragon. Więc jak nie przegapimy eventu, to na pewno otwieramy to jajko, które możemy otwierać oczywiście przez jedną godzinę. Mam nadzieję, że będziecie trzymali kciuki, aby udało nam się wydropić tego smoka. Witam was tak naprawdę już po czterdziestu ośmiu godzinach, no niestety, ale nie udało nam się zdobyć żadnego kolejnego Huge Peta, mamy tylko tego pierwszego. Wow, już jego przybyło prawie dziewięć tysięcy sztuk. Nie poddajemy się i lecimy z kolejnym dniem, może ten będzie dla nas szczęśliwy. Słuchajcie, już tak naprawdę minęły siedemdziesiąt dwie godziny, czyli przez trzy dni już otwieramy jajko i przyznam się wam, że przez pomyłkę włączyłem otwieranie tego tańszego jajka, czyli to, co jest za milion dwieście. Ale moja pomyłka okazała się bardzo trafna. Otóż dropnęliśmy dwa nowe Huge Pety. Oczywiście te, co najczęściej dropią. Jeden w wersji Gold, drugi w normalnej. Jak myślicie, jakbyśmy otwierali to lepsze jajko, dropnąłby nam w wersji Rainbow? Piszcie w komentarzach, czy wam się udało wydropić jakiegoś eventowego Huge Peta. Jest jeszcze kilka dni eventu, więc cały czas każdy z nas ma jeszcze szansę na Huge Peta. W moim przypadku trzy dni otwierania, trzy Huge Pety. Jak myślicie, miałem farta czy nie? Witam was w podsumowaniu tak naprawdę trzydniowego otwierania eventowych jajek. A tak właśnie się prezentują nasze Huge Pety, które zdobyliśmy. Ja oczywiście opening uważam za udany, ponieważ udało nam się coś wydropić. Tak patrzę na te pety i według mnie wersja normalna jest ładniejsza niż złota. A co wy o tym myślicie? Jako że jeszcze mam sporo nowych mityków wersji Dark Matter, jeżeli by ktoś takiego z was chciał, napiszcie jakiś ładny komentarz oraz wasz nick z gry. Dodatkowo, jeżeli by ktoś chciał z was mi wysłać jakiegoś gifta, to w opisie filmiku będziecie mieli link do mojego profilu na Robloxie. I to tak naprawdę już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam on się spodobał. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, jest nas coraz więcej, już mało brakuje do pięciuset subskrypcji. Za wszystkie subskrypcje oczywiście serdecznie dziękuję. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!